Nazywam się Elżbieta Jasińska, jestem prawnuczką Emila Wedla. Praprawnuczką Karola Wedla, który przyjechał do Polski w połowie XIX wieku. Najpierw jakby zajmował się działalnością cukierniczą, no po czym jakby zrozumiał, że przeszło, przyszło się w czekoladzie i jak gdyby całą swoją uwagę skierował właśnie ku czekoladzie. No i stworzył podwaliny największego największej fabryki czekolady. W Polsce. Karol Wedel był Niemcem, natomiast już jego dzieci, czyli już Emil, już nie mówiąc o wnukach, to byli ludzie, którzy bardzo szybko się spolonizowali. Ja, już patrząc na pokolenie moich wujów czy moich powiedzmy dziadków ze strony Wedlów, to mam absolutnie świadomość, że to byli Polacy, właściwie patrioci, szalenie oddani Polsce i sprawom polskim. I oczywiście, że takim testem na, na tą polskość to były lata II wojny światowej, no, gdzie szczególnie od tych rodzin pochodzących z Niemiec no, oczekiwano, Niemcy oczekiwali jakiejś współpracy czy jakiejś podpisania polskiej syry. Oczywiście tutaj nie było, nie było mowy o czymś, o czymś podobnym, a moi wujowie służyli w polskim wojsku, bądź w Polsce, bądź, bądź w Anglii. Pierwszy sklep dla był na ulicy Miodowej. Potem dopiero był sklep na Szpitalnej i Fabryka. Wreszcie te wielkie zakłady na Pradze, na ulicy Zamońskiego. Czyli to się zaczęło od bardzo małego przedsiębiorstwa, niewielkiego. No i dzięki pracy właśnie członków rodziny, bo to była zawsze firma rodzinna, rozrosło się do, do właśnie potęgi cukierniczej czy czekoladowej powiedzmy. Cały okres wojny to był bardzo trudny okres dla, e, dla fabryki, ponieważ e, e, o co chodziło? Chodziło o to, jak w innych licznych przedsiębiorstwach polskich, chodziło o to, żeby utrzymać fabrykę w swoich rękach, żeby ona nie przeszła w ręce wroga, ponieważ to dawało możliwości następujące. Na razie to jednak dawało pracę no, jednak bardzo dużej ilości ludzi. E, dwa, że dawało możliwości. No, właśnie pomocy, właśnie czasami fikcyjnego zatrudniania ludzi, na no, jakiejś, w razie, pomocy ludziom potrzebującym, bądź też ludziom potrzebującym jakichś dokumentów i tak dalej. Oczywiście tutaj cena była taka, że yy, zmieniła się w ogóle yy, profil produkcji. To się stały bardziej, właściwie, to już nie produkowało się czekolady, tylko, tylko jakieś raczej piekarnicze, jakaś była taka wyroby piekarnicze. Czekolada, jeżeli to było chyba wyłącznie deputaty niemieckie, no to była ta cena, którą trzeba było jakby płacić. Zarazem fabryka no, wspierała swoich pracowników, dając paczki, właśnie żywnościowe. No i w ogóle wszelkich potrzebujących. Przy pomocy właśnie też różnych tych paczek, no, nazwalibyśmy to łapówkami obecnie, no, udawało się często wyrwać ludzi z rąk gestapo w jakiś tam sposób. No, no poza tym w domu na szpitalnej, no tam cały czas jakby działy się różne rzeczy. Tam byli przechowywani Anglicy, którzy uciekli z obozów. No przeróżne osoby tam się kręciły, były, no, moi wujowie byli Waka i tak dalej, więc to cały czas tam była była jakaś, jakaś taka działalność nastawiona na wspomaganie no, polskiej podziemni. Myślę, że samo jakby odebranie fabryki, że to był naj, najboleśniejszy cios był dla samego Jana wedla, dlatego że no, on nie był jakby stwórcą, twórcą tej fabryki prawda, od początku, natomiast on rzeczywiście rozwinął Tą fabrykę po swoim ojcu no, z takiego no, dobrze bardzo działającego przedsiębiorstwa, ale powiedzmy no, średniej wielkości no, stworzył z tego potęgę. Był człowiekiem bardzo um, rzutkim, przedsiębiorczym i właśnie żył tą fabryką. To było jego życie. On nie miał własnych dzieci. E, ja mam wrażenie, że ta fabryka, jakby to było, to było to było to jego ukochane dziecko, to było jego życie. I sądzę, że dla niego, no właściwie, wyrzucenie go z tej fabryki, prawda? Bo on po wojnie, no, już nie będąc właścicielem, jakby chciał chociażby służyć w dalszym ciągu tej fabryce, a pomocą, no, swoim doświadczeniem, po prostu. Co zresztą było, jakby wielu ludzi czyniło podobnie, albo miało takie nadzieje, wielu właścicieli różnych przedsiębiorstw. No, myślę, że to dla niego było tragedią rzeczywiście. Że, że to jego ukochane dziecko zostało młodebrane, no i właściwie, że nie odnajdował tego, jak gdyby, jakby sposobu, w jaki ta fabryka się rozwijała po wojnie, no, z tymi swoimi pomysłami i tą wizją i jakością produkcji przed wojną, dlatego że tam jakby ta jakość to była jakby rzecz najważniejsza. Robotnicy byli bardzo przywiązani do Jana Wedla. On im stworzył fantastyczne warunki pracy. To było jakby filozofią tej firmy, jakby traktowanie robotników, traktowanie pracowników no jak najbardziej godziwe. Czyli, że bardzo godziwa zapłata plus wszelkie socjalne dodatki, czyli fabryka miała przedszkole, miała żłobek, były kolonie dla dzieci, był klub sportowy, był dom pod Warszawą Świdrze gdzie pracownicy fabryki jeździli na, na tanie bardzo wakacje I, i ta więź jakaś była szalenie silna. Po śmierci już Jana Wedla, pamiętam, że co roku pracownicy, no póki, póki żyli ci najstarsi z nich, co roku odbywała się msza w kościele Świętego Krzyża na krakowskim Przedmieściu, odbywała się msza w intencji Jana Wedla, którą... Zamawiali pracownicy.